G K S Bełchatów do tego meczu przystępował jako lider, ale chciał się zrehabilitować za słaby występ przed tygodniem w Płocku i porażkę z Wisłą zero do jednego. Do składu Bełchatowian wrócił pauzujący w Płocku za kartki Szymon Sawala. Stracił to miejsce za to Patryk Rachwał. I początek pomyśli Bełchatowian. dwudziesta piąta minuta, Wacławczyk z rzutu rożnego i gol Wilusza. Maciej Wilusz, drugi jego gol w tym sezonie, drugi ze stoperów Bełchatowian. Baranowski ma trzy gole, ale więc widać, jak ważni są także w zdobywaniu bramek środkowi obrońcy w zespole Kamila Kieresia. W odpowiedzi Grzegorz Piesio próbował zaskoczyć z dystansu Arkadiusza Malarza. A to już kolejna sytuacja dla Bełchatowian. Piłka w siatce po strzale Mateusza Maka, ale sędzia pan Tomasz Wajda z Żywca odgwizduje spalonego. To miał być pojedynek snajperów. Michał Mak dziewięć goli w tym sezonie, a Dariusz Zjawiński jedenaście. To siedemdziesiąta trzecia minuta. Jakubik fauluje wychodzącego na czystą pozycję Michała Maka, no i czerwona kartka, a więc ostatnie kilkanaście minut Dolcan będzie sobie musiał radzić w dziesiątkę. Dodatkowym smaczkiem tego meczu było to, że w poprzednim sezonie Robert Podoliński, trener Dolcanu, był przymierzany do pracy w Bełchatowie. Rzut wolny, strzał Maka, ale niecelny. Mimo że w dziesiątkę to Dolcan nie zrezygnował z walki przynajmniej o remis. Piłka w siatce w tej sytuacji po strzale Zjawińskiego, ale sędzia w tej sytuacji też dopatrzył się spalonego, a jak widzimy zaiskrzyło na linii Maciej Wilusz, Arkadiusz Malarz, a więc bramkarz i środkowy obrońca Bełchatowian. Później jednak wszystko sobie panowie wyjaśnili. I jeszcze osiemdziesiąta szósta minuta spotkania. Michał Mak w sytuacji sam na sam z Leszczyńskim, ale nie podwyższył wyniku. Ostatecznie G K S Bełchatów wygrywa to spotkanie jeden do zera.
Najbardziej cieszą nas trzy punkty. Chcemy to przekuć teraz na pracę treningową i chcemy sezon skończyć takiej glorii zwycięstwów, chcemy wygrywać.
Bramka i kartka, moim zdaniem, troszkę może, może zbyt pochopnie pokazana, troszkę ustawiły to spotkanie, co nie zmienia faktu, że G K S to jest najlepszy zespół, z jakim graliśmy do tej pory.